Cześć kochani, witam się z Wami na dzisiejszym odcinku. No i dzisiaj klasycznie w sumie ostatnimi czasy witam Was na vlogu Co jem na redukcji, co jem, żeby schudnąć. I przyda się ten <laughs> dzisiejszy vlog bardzo, bo powiem Wam, że ostatnie 2 dni, no, lekko sobie, że tak powiem, może nie tyle, że pozwoliłam, ale nie liczyłam kalorii. Byłam 2 dni poza domem ze Stasiem, czyli sobota i niedziela. Byliśmy u dziadków, byliśmy też u moich rodziców, więc jedliśmy sobie u nich obiady, u nich jakieś przekąski i inne rzeczy. Jest poniedziałek i trzeba wrócić na dobre tory. Bardzo <laughs> proszę o to, żebym wróciła jak najszybciej na te dobre tory, bo czuję też się delikatnie zajechana, zmęczona, ale to też dlatego, że jak ja nie pilnuję jedzenia i nie jem tak, jak powinnam, to od razu odbija się to na mnie i od razu czuję się gorzej, od razu czuję się taka, wiecie, bez siły, bez energii, dlatego jest poniedziałek i wchodzimy w ten tydzień pozytywnie, z dobrą energią, z dobrym nastawieniem i oczywiście z dobrą michą, <laughs> czyli zdrową na dobre samopoczucie. Boże, co ja gadam? <laughs> Nie mogę się skupić, bo przede mną budują blok. Jak mi ten dźwig się tutaj rusza przed nosem, to nie umiem się skupić. No ale nieważne. Mam, słuchajcie, chciałam być na śniadanie. No to bym, w sumie może bym schudła szybciej, jakbym takie śniadanie <laughs> miała. Mam na początek dnia, na rozpoczęcie dnia wodę z cytryną, siemię lnianym i imbirem. Mam nadzieję, że ta woda mnie rozbudzi, bo przed chwilą ziewałam jak szalona i już Wam nagrałam jedno przywitanie, ale ziewałam na nim chyba z 5-6 razy i stwierdziłam, że nie chcę Was zanudzać, a w ogóle ziewanie zaraźliwe jest najgorsze. Najgorsze, co może być. No nienawidzę, jak ktoś ziewa, ja zaraz zaczynam ziewać i zaraz człowiek taki jest zamulony, dlatego no nie chciałam Was zarazić tym ziewaniem porannym w sumie, u mnie porannym, a u Was nie wiem w sumie, czy porannym, czy popołudniowym, w zależności, o której oglądacie, to o tej godzinie nie chciałabym Was zarazić ziewaniem, więc co? Zabieramy się za śniadanie i dzisiaj na śniadanie zrobię Dutch Baby. Już kiedyś to robiłam i jest to taki omlet pieczony w piekarniku. Do środka damy sobie później skyr, damy dużo borówek.
I będzie smacznie. Będę musiała użyć Thermomixa, posłuży mi jako blender. Tam sobie wszystkie składniki zmiksuję, przygotuję i będę musiała je wlać do naczynia żaroodpornego, ciepłego, nagrzanego, dlatego pierwsza rzecz, którą musimy zrobić, to nagrzeć naczynie, czyli muszę je włożyć do piekarnika. No bo piekarnik już wstawiłam, 220 stopni, stwierdziłam, że już sobie wstawię, żeby już się nagrzewał. Koniec gadania, robimy śniadanie. Robimy śniadanie. 9:36, robimy śniadanie. Zabieramy się za przygotowanie idealnego śniadania. Najpierw musimy rozprowadzić dokładnie masło na naszym naczyniu. Teraz wrzucamy naczynie do nagrzanego piekarnika. I to jest ważne, żeby naczynie było nagrzane. Robimy omlet, czyli mleko, jajka, do tego dorzucamy mąkę oraz odrobinę cukru waniliowego. Niedużo, raczej tak do smaku, żeby był taki fajny, delikatny, słodki posmak. Teraz wszystko razem miksujemy i zobaczcie, masa jest rzadka, nie jest to gęsta masa, ale tak ma być. No i wylewamy tą masę do naszego nagrzanego, i będę to powtarzać, nagrzanego <laughs> naczynia żaroodpornego. Teraz przechodzę sobie w międzyczasie do przeczytania książki, czyli jak przestać za dużo myśleć. Bardzo fajna książka, mówi nam o podstawach myślenia i o tym, jak czasami może to myślenie delikatnie wyłączyć. No ale dobra, my nie o tym, tylko zobaczcie ten omlet. No zobaczcie ten omlet! Boże, jak on wygląda. Wygląda idealnie. Teraz ulubione dodatki. No ja tutaj sobie daję skyr i syrop klonowy. Bardzo lubię połączenie skyru naturalnego z syropem klonowym. Wrzucam to wszystko na mój, ojejku, przepiękny omlet. Do tego boróweczki. No i odrobina cukru pudru. Ale to jest odrobina, nie wiem, to może 1 gram, 2 gramy max. No i patrzcie, no i patrzcie, patrzcie, patrzcie. Jest to piękne. A śniadanie dzisiaj zjemy sobie na zewnątrz. Smacznego dla mnie. <laughs> Ja poproszę chwilę ciszy dla tego cuda. Zobaczcie, jak to wygląda. No obłędnie. Zajadamy. Ja się jaram, cieszę się, że wyszło. No bo kiedyś robiłam już ten omlet pieczony parę razy. No i na początku z nim miałam takie niedotarcia się. No jakoś ciężko było nam się dotrzeć, wiecie? I nie wychodziły za pierwszym razem. A teraz piękny. Idealny w punkt. Ale fajnie. Tutaj u góry chrupie. Tutaj jest taki mięciutki. Jeżeli tak jak ja jesteście fanem przeróżnych omletów, no to to jest dla Was. Na pewno dla Was. Tym bardziej, że to nie smakuje tak omletowo. Ja bym powiedziała, że to smakuje jak taki deserek, jak takie trochę ciasto. Przepyszne. Mogę Wam powiedzieć jedną rzecz. Żałujcie, że Was tu nie ma i nie możecie tego spróbować, bo myślę, że kto to zrobi, to się zakocha. Serio. Z ręką na sercu. A jeżeli ktoś się znajdzie, kto nie, to będę w szoku. To jest...
Nawet tak sympatycznie tutaj u mnie na ogródku, bo co ostatnio wychodzę tu jeść, to z przodu mamy przed nami budowę i no napieprzają, naprawdę. I zawsze jak wyjdę, akurat w tym momencie, co ja wyjdę zjeść, pochillować, to głośno jak nie wiem. A dzisiaj to chyba... Dobra, to jest troszkę dalej, to jeszcze nie jest taki hałas, ale dzisiaj chyba wyczuli, że ja będę tutaj jadła obłędny omlet i poproszę o chwilę ciszy. Ojejku, on by mógł się nie kończyć. <laughs> No nic, ostatni kęs i koniec. Rozpływam się. Pyszne, pyszne. Zauważyłam, że jak jest ten okap tutaj, to ja się tak schylam, tak się garbię. A w ogóle swoją drogą, dobra, zaraz zrobimy ten przepis, ok? Zaraz zrobimy przekąskę, ale pokażę Wam, co kupiłam. I powinnam się przestać garbić, nosząc to. Załóżmy, załóżmy, po prostu to załóżmy, ok? O. Jest okej, jest okej, jest okej. Choć tutaj mi się robią wtedy takie bary. To nie chodzi o kwestie wizualne, to chodzi o to, żeby przestać się garbić. I to nie jest klasyczny pajączek, tylko to jest jakiś... No i teraz, co to jest? Coś tam barkowe. Trzymacz barkowy? Nie wiem, nie wiem, nie ogarniam. Ale poleciła mi to jedna babka i powiedziała, że to jest rewelacja, że to jest lepsze niż pajączek, bo bardziej cię ciągnie i bardziej cię tak stabilizuje. Więc mam nadzieję, że w końcu zacznę chodzić prosto jak drut. A teraz robimy przekąskę. I będzie to fit pianka proteinowa. Woda jest wstawiona, lecimy po czajnik. <laughs> Śmieję się sama do siebie, że może jeszcze jakąś przepuklinę dostanę, bo tak mnie to ciągnie. Jestem nieprzyzwyczajona i to jest moje nienaturalne trzymanie postawy. Moje naturalne to jest jeden wielki garb, a nie chodzenie prosto. Ale jednak no lepiej się wygląda, jak człowiek jest prosty niż taki zgarbiony. No i muszę się tego nauczyć. 200 gramów wody już wlane, gorącej. Wodę potrzebujemy na galaretkę. Następny krok to wsypanie galaretki i wymieszanie. Ta galaretka będzie musiała się ostudzić, więc troszkę... Au, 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 au. Więc troszkę na nią poczekamy. I tak, jak galaretka się wystudzi, to ubijemy ją na taką chyba ala pianę. To nie jest mój przepis, ja ten przepis znalazłam, zainspirowałam się wręcz, a wręcz zauważyłam, że sporo osób go robi i chyba już dawno on gdzieś tam na tym internecie się przewija. Ale ja dopiero teraz zauważyłam ten przepis i stwierdziłam, że musimy to przetestować. Znaczy teraz zauważyłam, już kiedyś chyba widziałam, ale nie wiedziałam, że to jest galaretka i skyr.
Prosty przepis, podobno pyszny przepis. Jestem bardzo ciekawa, czy to wyjdzie smaczne, tak jak na tych wszystkich TikTokach, wiecie, to jest taka mega puszysta pianka. To wygląda obłędnie, to aż chce się jeść, jak to widzisz. Więc jak to nam wyjdzie, to super, to będziecie mieli fajny przepis, bo nie dość, że to jest podobno przepyszne, ma dużo białka, to jeszcze jest takie pulchniutkie, puszyste, jest tego dość duża porcja, więc możemy sobie siedzieć, zajadać i cieszyć się smakiem. No mam nadzieję, że nam to wyjdzie. Jak nie wyjdzie, no to <laughs> nie wyjdzie. To może coś źle zrobiłam, bo wiecie co, ja to troszkę robię na oko. Widziałam tyle różnych przepisów, że stwierdziłam, że zrobię po swojemu. A to po mojemu to nie zawsze się sprawdza. Czasami po mojemu sprawdza się rewelacyjnie i wychodzi, a czasami po mojemu niestety bez żadnego przepisu wychodzi źle. <laughs> Często lepiej też przetestować sobie przepisy. A że tutaj lecimy freestylem, że tak powiem, no to nie wiadomo, co to będzie. Nie wiadomo, nie wiadomo. Przekonam się. Teraz idziemy robić maczę, bo kupiłam nową Oro maczę. Pokażę Wam. Podobno jest super świetna, polecana. Ja piłam ją tylko raz i nie byłam do niej przekonana. Zobaczymy, jak będzie dzisiaj, bo nie wiem. Przyzwyczaiłam się chyba do chamskiej maczy. Brzmi to jak brzmi, ale ja lubię mocny, wyrazisty smak matcha. To jest taka bardzo delikatna matcha. Jak dodam jeszcze mleko, mam wrażenie, że ja piję samo mleko, że nie ma tam maczy w ogóle. I no nie wiem, no nie wiem. Może dalej jednak powrócimy do tej firmy Moja Matcha niż Oro Matcha, albo spróbuję tradycyjnej, bo ostatnio z mojej matchy miałam tradycyjną, teraz wzięłam jakąś ceremonialną, bo chciałam zaszaleć. No <laughs> i tak zaszalałam, że to chyba nie jest mój smak. Coś chyba jest ze mną nie tak, bo podobno to jest ich bardzo popularna matcha, a ja mam takie poczucie, jak piję, że oj nie, to chyba nie moje smaki. To chyba nie moje smaki. A jeszcze jest... <laughs> się śmieję, bo jak spróbowałam tej matchy i mówię do Matiego, Boże, ona jest taka delikatna, to chyba nie mój smak, ale super. A Mati mówi, z czego ty się cieszysz? Ja mówię, no bo ona jest o wiele droższa. Myślałam, że mi bardziej zasmakuje i wtedy będę miała, wiecie, taki dylemat, że o kurczę, ta mi bardziej smakuje, więc będę musiała wydawać więcej pieniędzy. A no to wychodzi, że chyba wolę tradycyjną, tańszą, bardziej chamską w smaku. Super. Moja kieszeń się bardzo cieszy, mój budżet też się <laughs> cieszy i jest wszystko okej. Dobra, koniec gadania. Robimy matchę, tak, matchę. To jest właśnie ta matcha. I właśnie do mnie doszło też to, że rozwaliło mi się moje takie mieszadełko elektryczne i będę musiała coś wymyśleć, jak to zrobić. No nie mam takiego profesjonalnego, ale mam w planach je kupić. Może w końcu je kupię. Kiedyś sobie powiedziałam, że jak zasmakuje mi matcha, to na pewno sobie kupię i matcha mi zasmakowała. Piję ją chyba już od 5 <laughs> lat. I dalej tego nie kupiłam. Jakoś tak. Ale dobra, robię matchę i poszukam czegoś, w czym to zrobić, bo tak jak mówię, rozwaliło mi się wczoraj, no.
Test, druga szansa dla maczy. Coś mi tu nie gra. No nie wiem, nie wiem. Jest taka naprawdę bardzo, bardzo delikatna. No jak ktoś lubi delikatną maczę w smaku, bez tego chamskiego posmaku, tak jak niektórzy mówią, wodorostów, choć dla mnie to nie smakuje wodorostem, no to straciłam wątek. Co ja powiedziałam? Czy jak ktoś lubi, czy jak ktoś nie lubi? Dobra, jak ktoś lubi taką maczę chamską, no to to nie jest dla niego. Jak ktoś lubi delikatny smak i delikatną taką maczę, delikatny posmak, no to idealna będzie Oro matcha ceremonialna. Ale dam szansę jeszcze tej firmie i myślę, że przetestujemy tradycyjną. Jeszcze jest chyba matcha Bros, <laughs> nie pamiętam, ale też polecana. I galaretka nam się przestudziła dość szybko, nie wiem jakim cudem. Zmiksujemy ją sobie od razu, zrobimy pianę i wtedy dopiero siadam do kompa. Nie jest to złe. Może jeszcze będzie taka sytuacja, że ja tą maczę przeproszę, bo mi się nieraz zdarza coś takiego, że coś mi nie smakuje, mówię o tym negatywnie, a nagle za parę dni przepraszam ten produkt, bo jakoś się przyzwyczaiłam, bo nagle jednak zrozumiałam, o co chodzi w tym smaku, <laughs> przekonałam się do niego. No może jeszcze będę tą maczę przepraszać, nie mam pojęcia. A teraz robimy deserek. Pogoda się skiepściła, słuchajcie, na maksa. Leje, jest burza. A myślałam, że dzisiaj będzie ładnie. O, mam. I no nie, no znowu jest brzydko. Ostatnio codziennie pada, no co to się dzieje? <laughs> No ale trzeba to przetrwać, trzeba to przetrwać, moi kochani. Robimy przedtreningówkę, ale mniejszą porcję. Miałam ją zrobić podczas pracy na komputerze i zapomniałam, więc zrobię teraz połowę porcji i nie wiem w sumie, czy na coś mi da, <laughs> bo powinno się wypić 30 minut przed treningiem, a ja ją robię teraz i idę od razu. To jest okej. Tylko tak jak mówię, o, zrobię sobie z połowy porcji. Dobra. <coughs> Boże.
I wiecie co? Kiedyś Wam mówiłam, w sumie na którymś z vlogów, że nie polecam kompletnie smaku gumy balonowej. I wiecie co? Ja się w sumie do tego smaku przyzwyczaiłam. Jeżeli usiądę sobie i popijam to tak na spokojnie, nie od razu wszystko na raz, no to nie ma takiej tragedii. Pamiętam, że te pierwsze razy były tragiczne, no nie mogłam się przyzwyczaić, ale szczerze, nie ma już tragedii. Nie ma, nie ma. To jest chyba kwestia przyzwyczajenia i jednak no, jest to coś innego niż zazwyczaj piję i musiałam się przełamać. Nie jest źle, okej? Nie jest źle. I tak przetestuję inny smak, no ale może się okazać, że ten inny smak w sumie jest gorszy i wtedy wrócę do gumy balonowej. Ale no, zobaczymy, zobaczymy. No, nie jest to smak jakiś taki idealny, no bo jednak nie lubię rzeczy o smaku gumy balonowej oprócz gumy balonowej do żucia. No ale dobra, dobra. <laughs> Kwestia przyzwyczajenia się, oj, kwestia przyzwyczajenia się, tak jak teraz i mówię, już jest znacznie lepiej. Wypijam to, lecimy do garażu. Czas na test tej pianki. Bo z tego co widzę, to ona wyszła, zobaczcie. Tutaj chyba widać. I uwaga, ale ekstra. Ale pyszna. Fajny przepis, fajny przepis i na pewno będę go robić częściej. Tak wyjmę, o, taki kawałek, żeby Wam pokazać ten efekt. Widzicie tą piankę? No proszę Was, no przecież to jest cudowne. Wow. Nie dziwię się, że na TikToku był tym taki zachwyt. To jest po prostu wow. To jest po prostu genialne. Dwa składniki. Dwa składniki i masz piankę z dużą ilością zawartości białka, bo jest tutaj cały skyr naturalny i jedna galaretka. Szok. Polecam z całego serducha. Lecę pod prysznic. Przechodzimy do przygotowania najsmaczniejszego makaronu, jaki ostatnio udało mi się zrobić i mówię to z ręką na sercu. Pierwsza rzecz, jaką musimy zrobić, to pokroić kurczaka, tak wiecie, w kosteczkę, drobną kosteczkę. Następnie kroimy cebulę. W międzyczasie na patelni rozgrzewamy sobie jedną łyżeczkę oliwy z oliwek. Przygotowujemy nasz czosnek, również musimy go pokroić i pamiętajcie, cały dokładny przepis znajdziecie na dole u mnie w opisie.
Czosnek i cebulę wrzucamy na patelnię i zabieramy się za przygotowanie warzyw. Najpierw leci marchewka, kroimy w słupki, teraz cukinia, kroimy w takie półksiężyce, wrzucamy na patelnię i zabieramy się za pokrojenie papryki. Ona również ma być pokrojona w takie ala słupki. Do naszych warzyw dorzucamy wody, niedużo, troszeczkę i jedną łyżkę sosu sojowego. Jak warzywa się będą tutaj pięknie nam robiły, to przechodzimy do mięsa, dokładnie musimy je przyprawić pieprzem, papryką oraz solą. W międzyczasie też musimy przygotować nasz sos. Sos będzie na pewno na bazie miodu, no ale zanim go przygotujemy, to muszę sobie najpierw ten miód rozpuścić, bo mój jest dość gęsty. Do miodu dodaję jedną solidną łyżeczkę masła orzechowego oraz sos sojowy, następnie papryka wędzona, troszeczkę imbiru, troszeczkę czosnku, no w sumie nie takie troszeczkę jak teraz <laughs> widzę, oraz trochę chili. Tutaj na pewno tego jest trochę. Mieszamy, mieszamy i dolewamy jeszcze około 10-15 ml wody i ta woda musi być, bo to nie może być taki gęsty sosik. Teraz do naszych warzyw dorzucamy kurczaka, znowu dolewamy wody. Wiecie, lepiej dolewać sobie wodę niż dolewać tłuszcz. To jest sprawdzony patent. W międzyczasie kroję sobie szczypiorek oraz orzeszki ziemne, dorzucam mój makaron udon i ten makaron jest rewelacyjny, no bo nie trzeba go gotować, wystarczy go przepłukać pod ciepłą wodą i wrzucamy na patelnię 2-3 minuty, smażymy i proszę, danie samo się zrobiło. Szczypiorek, orzeszki ziemne i voila! No jest pysznie, smacznie i pięknie. Spróbowałam tego obiadu nawet sporo już i zapomniałam, że nagrywam. Teraz włączyłam kamerę. To mi tak smakuje. O Jezu, no serio, to jest przepyszne i to jest jeden z lepszych obiadów, jakie ostatnio zrobiłam. Serio, serio, serio. I mówię to teraz tak szczerze. Nieraz mówię, o to jest pyszne, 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 ale to jest najlepszy obiad chyba z wszystkich tych moich obiadów, co jem, żeby schudnąć. Serio, naprawdę, no naprawdę. Tak samo śniadanko. No pyszne, przekąska pyszna. I ja nawet nie wiem, jakich są słowa, już się plącze mi język, ale nie wiem, jakie słowa mam tutaj użyć, bo to jest genialne, pyszne, proste. Tu jest tyle smaku, to jest takie fajne, mięciutkie, kurczaczek idealny, makaron idealny, sos idealny. Tu wszystko się zgadza. Tu się wszystko zgadza. Muszę szybko zjeść, bo zaraz wychodzę po Stasia. Dobrze, że przypomniało mi się, że nagrywam jednak, bo prawdopodobnie zjadłabym to wszystko i zapomniałabym o Bożym świecie, ale przypomniało mi się, że jednak nagrywam. Genialne, genialne. Już wiem, że zrobię sobie ten obiad na parę dni.
Odzywam się do Was dopiero wieczorem, bo pojechałam po Stasia do przedszkola, wróciliśmy, później bawiliśmy się w jakiegoś ganianego, chowanego, puzzle, rysowanie, robiliśmy schabowe dla Mateusza i Stasia, robiliśmy jeszcze piankę, ale w wersji niebieskiej, bo Stasiu stwierdził, że chce bardzo spróbować niebieskiej chmurki, więc zrobiłam dla niego właśnie galaretkę borówkową ze skyrem. Bardzo mi to zasmakowało, pokazałam mu na zdjęciach, co dzisiaj jadłam, no i stwierdził, że też by chciał zjeść to samo. Już próbował i mówił, że jest bardzo, bardzo smaczne i jedna porcja została jeszcze dla niego na jutro. Teraz lecimy do kuchni robić kolację, bo już jest późna godzina. Będą to pity z kurczakiem, ze świeżym ogórkiem, rukolą i sosem tzatziki, więc będzie to fajna, świeża opcja, jak chodzi o wieczór. Nie będzie to ciężka kolacja, taka wiecie, bardzo, bardzo przyjemna, więc lecimy do kuchni gotować. Pierwszym krokiem w naszej kolacji będzie przygotowanie mięsa, dokładnie kurczaka. Kurczaka kroimy w kosteczkę, następnie wrzucamy do jakiegoś pojemnika, dodajemy jedną łyżeczkę oliwy z oliwek i przyprawy. A przyprawy to czosnek, oregano, papryka, sól oraz pieprz. W międzyczasie, jak nasz kurczak będzie się smażył, to pamiętajcie, żeby pitę wrzucić do piekarnika. Ja zapomniałam to tutaj nagrać, ale moja pita już się podpieka w airfryerze. 5 minut, 180 stopni, będzie elegancko. Następnie robimy sos tzatziki i mamy tutaj jogurt grecki, czosnek oraz ogórka, którego ścieram na grubych oczkach. Następnie muszę go odsączyć z nadmiaru wody i tutaj posłużył mi ręcznik kuchenny, bardzo fajnie się sprawdził i rzeczywiście ten ogórek był suchy. Dorzucam ogórka do naszego sosiku, w sumie nie sosiku, tylko jogurtu. Daję sól, pieprz i następnie kroję sobie szczypiorek. Ja mam wersję ze szczypiorkiem, no jakby w oryginale jest koperek, ale ten szczypiorek też fajnie się tutaj sprawdzi. Teraz kroję ogórka, wykładam rukolę, bo będą to dodatki do naszej pity. Wykładam kurczaka, bo już nam się zrobił i teraz musimy to wszystko sobie pięknie złożyć. Pitę kroję na pół i tu już wiem, że robię błąd, bo najpierw wrzuciłam kurczaka, rukolę, ogórka i na to wszystko dałam sos i wiecie, ten sos no u góry mi wypływał, na początku jadłam większość sosu, a później na dole było sucho. Tu już się poprawiłam. Najpierw całą pitę smaruję sosem, teraz daję kurczaka, dopycham rukolę i na samą górę daję ogóreczka i rzeczywiście ta opcja zdecydowanie lepsza w jedzeniu, smaczniejsza, bo ten sosik był wszędzie i jadło to się o wiele, o wiele lepiej i przyjemnie. Tak naprawdę przyszłam się tylko z Wami pożegnać, bo jest 22:30, więc lecę pod prysznic, w sumie nie. <laughs> Najpierw muszę iść posprzątać kuchnię, później lecę pod prysznic i też przyszłam Wam powiedzieć co i jak chodzi o kaloryczność i makroskładniki. Więc tak, 1660 kilokalorii, 110 gramów białka, 44 gramy tłuszczu i 189 gramów węglowodanów. Bardzo fajny dzień, naprawdę. I białka 110.
Nieźle, nieźle. Co prawda uważam, że ta siłownia dzisiaj była troszeczkę za krótko, bo dokładnie byłam 28 minut. 28 minut. Bardzo krótko. Jakoś nie miałam energii. Ojejku. Tak jak teraz to tak było na bieżni. Nie miałam <laughs> energii. I chciałam pójść jeszcze raz dzisiaj na bieżnię, na siłownię, ale skończyło się tak, że Stasiu bardzo późno zasnął. Ja wiem, że jeszcze mam sporo rzeczy do ogarnięcia, jak chodzi o kuchnię, salon i komputer. No. Więc w sumie jak pójdę spać za godzinę, to będzie dobrze. Dlatego lecę. Do zobaczenia za tydzień. Cześć!